Odbicie. Anna spojrzała w lustro. Było 6:37. Jej twarz, ta sama od lat, a jednak zupełnie inna. Zmarszczki wokół oczu, lekko opadające powieki, usta, które kiedyś często się śmiały, a dziś były jakby zbyt poważne. Przyłożyła palce do policzka, jakby mogła coś wygładzić, cofnąć, skorygować. Jeszcze nie wyglądam staro, szepnęła sama do siebie. Ale młodo już też nie. Zamrugała, jakby chciała przegnać własne myśli. Codzienna rutyna. Makijaż, włosy, koszula. Ta sama sekwencja ruchów, jak dobrze wyćwiczony taniec, który nie budzi już żadnych emocji. W tle cicho grało radio. Prezenter opowiadał o korkach w centrum miasta. Nieważne. I tak wiedziała, gdzie dziś utknie. Anna zapięła mankiet koszuli, z trudem. Guzik znowu się zapierał. Westchnęła. Naprawdę? Rzuciła do samej siebie, z nutą irytacji. Nawet guziki mają mnie dość. Przez chwilę, przez krótką chwilę, poczuła znajome ukłucie. To nie był tylko guzik. Myśli przyszły same, jak fala. Czy to wszystko? Czy tak już będzie zawsze? Czy udało mi się osiągnąć coś naprawdę ważnego? Kiedyś miała plany. Miała listy, notatki, cele wypisane starannie kolorowymi długopisami. Miała wizję siebie w przyszłości, pewnej siebie, odważnej, spełnionej.